Rzecz obrony Ukrainy, ale też razem w tej sprawie. To także element współpracy kilku państw unijnych.
Zakaz dyskryminacji ze względu na wygląd włosów. Chodzi m.in. o afro, dredy czy inne niekonwencjonalne fryzury. Pomysłodawcą projektu jest czarnoskóry poseł z Gwadelupy, który uważa, że dyskryminacja ze względu na fryzurę dotyczy przede wszystkim miejsc pracy i właśnie osób czarnoskórych. Aby zakaz stał się prawem, potrzebna jest jeszcze zgoda Senatu. Chorwaccy artyści w miejscowości Chlebine zwarli szyki i w ciągu kilku dni stworzyli serię imponujących symboli Wielkanocy. Ich pisanki mają po 2 metry wysokości. Można je podziwiać na ulicznej wystawie. Są prawdziwymi dziełami sztuki. Artyści pomalowali je w stylu sztuki naiwnej, która w Chlebine ma długą i bogatą historię.
Wielki Czwartek to moment, w którym kończy się Wielki Post, a zaczyna Triduum Paschalne, czyli najważniejsze święta dla katolików. W tych dniach celebrowane są wydarzenia od ostatniej wieczerzy, poprzez mękę i śmierć, aż do zmartwychwstania Jezusa.
Wielki Czwartek rozpoczyna szczególna msza Krzyżma Świętego. W jej trakcie biskup święci oleje, które przez cały rok służą przy udzielaniu sakramentów chrztu, bierzmowania, święceń kapłańskich czy namaszczenia chorych. W Watykanie papież Franciszek podczas mszy krzyżma poprosił kapłanów, by potrafili płakać nad grzechami Kościoła i świata.
Oznacza to spojrzenie w głąb siebie i pokutę za naszą niewdzięczność i niestałość oraz uznanie ze smutkiem naszej dwulicowości, nieuczciwości i obłudy.
Wieczorem mszą Wieczerzy Pańskiej rozpocznie się Triduum Paschalne.
W Śląskim Centrum Chorób Serca w Zabrzu przeprowadzono pierwszą retransplantację serca u dziecka. To druga tego typu operacja w naszym kraju. Michał, u którego wykonano skomplikowany zabieg, święta spędzi już z rodziną.
Michał ma 13 lat, a w jego ciele bije już trzecie serce. Cierpiał na kardiomiopatię, czyli wrodzoną chorobę mięśnia sercowego. Pierwszą transplantację przeszedł w 2022 roku. Już po kilku miesiącach przeszczepione serce zaczęło gorzej pracować, a niewydolność postępowała. Do ponownej transplantacji został zakwalifikowany na początku tego roku.
To nowe serce w tej chwili, to wyniki są bardzo dobre i wydaje się, że będzie bardzo długo funkcjonowało.
Teraz chłopiec musi przyjmować odpowiednie leki i regularnie się badać.
A teraz przełom w sprawie zabójstwa sprzed ponad ćwierć wieku. Funkcjonariusze z Archiwum X aresztowali mężczyznę podejrzewanego o zabicie pracownika jednej z warszawskich hurtowni budowlanych.
Rozległe obrażenia głowy powstałe w wyniku uderzenia ciężkim i twardym narzędziem 26 lat temu doprowadziły do śmierci 28-latka. Śledztwo umorzono, bo nie udało się wykryć sprawcy. Po latach policjanci ponownie zbadali zabezpieczony materiał dowodowy. Ślady DNA z miejsca zbrodni powiązali z Michałem Z. Mężczyzna w chwili zabójstwa miał 23 lata. Podejrzany usłyszał zarzut zabójstwa. Policjanci z warszawskiej drogówki przerwali niebezpieczne popisy 30-letniego kierowcy. Mężczyzna driftował na parkingu jednego ze stołecznych centrów handlowych.
Chyba po prostu chciał się popisać przy innych uczestnikach. Widzieliśmy też na tym nagraniu, że on był nagrywany telefonami, więc no, chciał zrobić show.
Na dodatek auto nie miało ważnych badań technicznych. Kierowca za swoje popisy musi zapłacić 5000 zł mandatu.
Do morskiego
Teraz czas na furię.
It's important for me to
Polską publiczność.
I welcome you promoting my book, Demon Copperhead, which has just come out in your language. So it's my first trip to Poland, and it will.
Pozdrowienia ale zabierzemy Państwa do stolicy Wielkiej Brytanii. Dominika Rubens wypytał właśnie Spotkał się z nim Mateusz Więdek. Spotkał się w Warszawie, a dla